Szybko.
Shocked.
Za szybko to było. No, no kurwa, no. No nie, no znowu. No. Myślałem, że będę musiał czekać. Dość długo. Hmm? Bierzemy.
Booyah!
No kurwa.
Whoa!
Hmm. Dobra. Niech to się załaduje lepiej. Dobra, użyjemy tego czegoś, współpracy oczywiście, nie?
Booyah!
Yeah, udało się.
Bummer, bro.
Kurwa. Ja pierdolę. Co za łajzy z tych żółwi. Dawaj Rafa. No. Dobra, mamy Rafa. Znowu trzeba biegnąć. Kurwa. Znowu pewnie odjebie coś? No, udało się, bez przeszkód. To jest pajęczyna, nie wiem, czy będę mógł przejść. A mogę. No, udało się. Bez problemu na razie.
It's Johnny.
Znaczy były problemy na początku. <laughs> Musiałem obczaić, jak to wiecie. Przejść, coś.
All right!
Dobra, jedziemy na górę. Hmm. No, git, udało się.
Can't see!
Kurwa! No, no, przynajmniej tutaj. Nie będę musiał się z tamtym męczyć.
Okay, now we other side of this wall, I think.
Ło, ale fucht, prawie bym spadł.
Let's do it.
Prawie bym spadł.
All right!
Hmm. A, może tak by mi się udało, nie wiem. Ło, prawie bym spadł. O, uda się, udało się. No, git. Git majonez, ziomale moi. Moi kochani widzowie.
Hey, Don. Yeah? Would it be possible to fix your new invention so that the next time it takes us somewhere, we go the easy way?
Powódce, o co chodzi? Dobra, muszę przelecieć, tak? Przelecieć, Majka, Majki, oddawaj mi kondony. Co mi zajebałeś?
Leo! Leo!
Leo.
Awesome!
Ale idiota, wołał go, kurwa.
Nice going, Pavarotti.
Nie wiem, po co jego on woła, skoro on jest do Wintersa. Tego co wiem. No chodzi, jeśli to jest na bazie filmu, nie? To jest o Wintersa, nie?
Dobra. Nagrywa się? Nagrywa się. Git. Hup. Yeah. <laughs> Ja.
Dude, tag me in!
Yeah. Masz, żryj to, świnio. A ty myślisz, że jest dobry.
All right!
Kurwa. Jak nie mam co mówić, to mówię kurwa, nie? Po prostu tak, żeby coś powiedzieć, nie? Niż gadać, niż nie gadać przez pół odcinka, nie? Ale do, ale mu zajebałem guza. <laughs> Ty, ło, to było boskie. Boskie, boskie. Ło, ale epickie, zobaczcie. Fu, fu, fu. No, udało się.
Booyah!
You know, two shells are better than one.
Buj. Aha, mam używać tego, dobra, niech ci będzie. Współpracy.
Bow power is pure power!
No niech wam będzie, będę używał współpracy.
I believe you owe it to yourself to practice more often.
Lepiej będę używał, bo coś się zjebie znowu jak wtedy i będę musiał od początku grać.
Yeah!
All right!
No, coś jeszcze? No nie mówiłem, zjebało się. A nie myślałem. No. Hmm. O. Upuf. Hmm.
Dude, tag me in!
A, mam ciebie wziąć. Dobra, spoko. Majki najlepiej się tu napieprza swoim munciako.
Awesomely super sensationalistic, bro!
No i co teraz? A, jest ten typek tu. O kurwa. O ja pierdolę. No, udało się. Arena cleared.
Done. What's the track thing?
Ale szybko to idzie, te areny.
We go up, I guess.
A, myślałem, że już koniec, wiecie, etapu, a to jeszcze nie. Spoko. Ło, ale zapadło się. Nieźle. Hmm. Ban, bank na lawach, kurwa. E, proste. Git.
Booyah!
Yeah. O, o kurwa, odjebałem lipę. Odjebałem lipę, ty. Ziom. Dobra, jest, udało się. Dobra, dawaj Dona. Dona se poskacze.
Dobra, dawaj Rafa.
Incredible!
Szkielety jakieś leżą sobie tam. Ło. Co ja miałem zrobić? Dobrze chociaż? Dobrze, ło. Tu? Tutaj? No chyba tak. Ole pułapka, o kurwa.
Whatever the Foot are doing, it must be important, because they sure didn't make this easy.
Nie przejdę jej. Ło, ale mi przyjebało. A to mnie nie rani, ale beznadziejne. Lol. Nie rani mnie, hehe.
No more X's?
Fu, fu.
I'm a little disappointed.
Fu, fu. O, git.
All right!
Git, git majonez. Dawaj mi majonez. O. Dobra, kolejny checkpoint. Ale tu pójdzie jak składka. Jak to się mówi czasami. Ha.
We still going the right way?
Widzieliście, jaki jestem epicki? Ehm, na dół? What the fuck? Aha, takie bariery. Bariery. Kurwa. Do lawy się wdygałem.
We still going the right way?
Yeah. Dobra. Ciach, ciach ma. Flash. No, udało się. Myślałem, że się nie uda. O, prawie bym spadł. Się wdygał, jak zawsze. W gówno bym wleciał. Butem. Znaczy nogą, stopą. Syrą. Kurde, nie mam co mówić i pierdolę głupoty. Mówię głupoty.
All right!
Tu? Dobra. No dalej, przyjeżdżaj. Hm. Dobrze. Ciekawe, ile zostało jeszcze poziomów. Dobra, wezmę Majka.
Awesomely super sensationalistic, bro!
Nie podniecaj się tak. Hmm. Ło. <laughs>
Booyah!
Tu? Na pewno? Na pewno. Ło, a jednak nie. <laughs> Ło, odjebałem. Maniarę. Mike, ty się do niczego nie nadajesz, chłopczu. O, kurwa. Muszę wszystkie pieniążki zebrać.
No.
Booyah!
Teraz się musi... No kurwa! Jebana kamera. Jest. Ja.
Booyah!
No udało się. Teraz lepiej. O, zrobię tak. O, prawie bym się wdygał. O, kurwa. No, jest git. Eee, co?
Totally awesome!
No dobra, trzeba Rafa wziąć. On załatwi sprawę. Spider-Man! Eee, jak ja mam tu przeskoczyć? Aha, no dobra. Dobra, teraz Rafem pogramy sobie? Wow! To było beznadziejne, lipna. Oczywiście. Dobra, dawaj Rafa.
Booyah!
No dawaj. Raf. Kurwa. Aha, na R się zmienia. Wchodzimy na górę. To są jakieś katakumby. Czy jak to tam się zwie? Ło, prawie bym spadł. I by była dupa, nie? O, dobra, git. Checkpoint! A, widzicie jak wiem. <laughs> Nigdy, kiedyś grałem w żółwia, ale nie robiłem zagrajmy. Po prostu mnie znudziły i teraz robię zagrajmy i powiem wam szczerze, mi się podobają. Taka zręczno, zręcznościówka. Taka wiecie. Takie klasyczne po prostu gry, nie? Jak to kiedyś było. Ze starych czasów się grało w takie gry. Się grało w takie gry, kurde. Ym. Dobra, tutaj? Tu? Tutaj, dobra. E, teraz... Co ja tu muszę zrobić? O!